Witam Państwa. Otwieram obrady czterdziestej drugiej sesji Rady Gminy Sławatycze. Witam Pana Wójta, Pana Zastępcę, Panią Skarbnik, Pana Sekretarza, sołtysów i wszystkich obecnych radnych. Szanowni Państwo, proszę o potwierdzenie swojej obecności, abyśmy mogli stwierdzić kworum. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż na sesji mamy obecnych dwunastu radnych, co stanowi władny kworum do podejmowania prawomocnych decyzji. Jeżeli chodzi o sprawy organizacyjne, bardzo proszę o zatwierdzenie porządku obrad. Otrzymaliście je Państwo w materiałach sesyjnych. Czy ktoś chce wnieść jakieś zmiany? Nie widzę. W takim razie zatwierdźmy porządek dzisiejszej sesji Rady Gminy. Kto z Państwa jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wszyscy obecni są za przyjęciem porządku obrad. Kolejny punkt to przyjęcie protokołu obrad z poprzedniej sesji Rady Gminy. Czy ktoś z Państwa radnych chce wnieść jakieś uwagi? Nie widzę. W takim razie przejdźmy do zatwierdzenia protokołu z poprzedniej sesji Rady Gminy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wszyscy obecni są za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji Rady Gminy. I takim sposobem skończyliśmy punkt pierwszy, sprawy organizacyjne. Przechodzimy do punktu drugiego, przyjęcie uchwał w sprawach. Pierwsza będzie dotyczyła zmiany uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i druga będzie dotyczyła zmiany wieloletniej prognozy finansowej, oczywiście wynikająca z tej pierwszej. Panie wójcie, prosimy o zabranie głosu.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, jeśli chodzi o, o zmiany w naszym budżecie, określa się łączną kwotę planowanych dochodów budżetu gminy na kwotę trzydziestu milionów dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćdziesiąt trzy złotych i dwudziestu dwóch groszy. Z tego dochody bieżące czternaście milionów sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście osiemdziesiąt i dwadzieścia dwa grosze, dochody majątkowe szesnaście milionów sześćdziesiąt trzy tysiące osiemset trzynaście złotych. Jeśli chodzi o wydatki, jest to kwota trzydzieści cztery miliony siedemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych i pięćdziesiąt trzy grosze. Wydatki bieżące trzynaście milionów dziewięćset dwadzieścia trzy tysiące czterysta dwadzieścia dziewięć złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy i wydatki majątkowe dwadzieścia milionów osiemset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy sto dwadzieścia złotych i siedemdziesiąt cztery grosze. Jeśli chodzi o szczegóły, To zwiększono dochody bieżące w kwocie milion osiemset czterdzieści osiem tysięcy dziewięćset czterdzieści dziewięć i dwadzieścia groszy. To jest tysiąc osiemset złotych z tytułu najmu i dzierżawy składników mienia, cztery tysiące z tytułu wpływu podatków i od spadków i darowizn, dwadzieścia sześć tysięcy z tytułu wpływu podatku od czynności cywilnoprawnych, dwa tysiące z tytułu opłaty skarbowej, pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt cztery tysiące z tytułu zwiększenia odpisu na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych dla nauczycieli, milion pięćset czterdzieści sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt pięć złotych z tytułu uzupełnienia subwencji ogólnej, trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt pięć złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy z tytułu odsetek ze założonej lokaty, sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt cztery złote z tytułu in-, informacji na, przepraszam, dodatkowych zadań oświatowych dla dzieci z Ukrainy, dwieście czterdzieści trzy tysiące pięćset trzydzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze z tytułu programu Erasmus plus dla naszego zespołu szkół, Świadomość ekologiczna, szansą dla zespołu szkół w Sławatyczach, piętnaście z tytułu, tysięcy z tytułu usług za odprowadzanie ścieków. Zmniejszono dochody majątkowe w kwocie trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem złotych z tytułu sprzedaży składników majątkowych. Natomiast jeśli chodzi o załącznik numer trzy, czyli planowane kwoty dotacji udzielonych z budżetu gminy, zwiększono dotację podmiotową dla naszego G O K u w kwocie sześćdziesiąt trzy tysiące, zwiększono dotację celową dla jednostek spoza sektora finansów o tysiąc złotych i jeśli chodzi o załącznik numer cztery, wykaz inwestycji. W bieżącym roku wprowadzono nowe zadanie inwestycyjne, zakup beczki asenizacyjne, asenizacyjnej i przesunięto środki z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego na rok bieżący w kwocie sześćset sześćdziesiąt osiem tysięcy sześćset z tytułu zadania inwestycyjnego budowa Strażnicy Ochotniczej Straży Pożarnej w Sławatyczach, etap pierwszy. Ogółem po stronie dochodów i wydatków zwiększono budżet o kwotę milion osiemset czterdzieści pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt dwa złote i dwadzieścia groszy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przejdźmy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż uchwała Rady Gminy Sławatycze z dnia dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci została przyjęta do realizacji przez wszystkich obecnych. I druga z niej wynikająca, dotycząca zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż uchwała Rady Gminy Sławatycze z dnia dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na rok, w sprawie wieloletniej prognozy finansowej została przyjęta przez wszystkich obecnych. Proszę Państwa, wyczerpaliśmy punkt drugi, jeżeli chodzi o uchwały na dzisiejszą sesję. Przechodzimy do punktu trzeciego, informacja na temat działalności wójta w okresie międzysesyjnym. Panie wójcie, prosimy o kilka zdań.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, w związku z tym, że odległość między sesjami nie była zbyt duża, więc i sprawozdanie będzie krótkie. Jeśli chodzi o takie najważniejsze rzeczy, które się zadziały w międzyczasie pomiędzy naszymi sesjami, było to z pewnością podpisanie umowy na rozbudowę świetlicy wiejskiej w Jabłecznej na tą kwotę, którą wcześniej zwiększyliśmy właśnie na poprzedniej sesji. Mam nadzieję, że w tym tygodniu uda się wprowadzić wykonawcę już na plac budowy. W tej chwili jesteśmy w trakcie oczyszczania ze, z rzeczy zbędnych całej świetlicy, a wiadomo, dosłownie od piwnicy po strych nagromadziło się tego wszystkiego przez lata funkcjonowania świetlicy, więc tutaj troszkę, troszkę tej pracy będzie. Dobrze, że obok jest stara szkoła, więc mamy gdzie przenosić część takich rzeczy, powiedzmy, znaczy według mnie w większości to są rzeczy zbędne na dobrą sprawę. Niemniej mamy je gdzie przenieść, żeby, żeby doczekały jakichś tam jeszcze swoich, może swojego użycia w przyszłości. Podpisałem również aneks do umowy z, pa, z panią Radlow. Jeśli chodzi o budowę dróg, chodziło tutaj, żeby zamienić zaliczkę pięcioprocentową na pięcioprocentowy, na pięcioprocentową fakturę. Tak, chodziło o to, że żebyśmy mieli też pewność, że przy pięcioprocentowej takiej wstępnej fakturze jest obowiązany wtedy wykonawca pokazać nam procentowe rozbicie na każdą drogę, którą robimy, i procentowe rozliczenie z każdej wykonanej pracy. Natomiast zaliczka, wiadomo, jest całościowo rozliczana bez, bez zbędnych jakichś procentów. Także tutaj mamy to w formie właśnie takiego pięcioprocentowego wykonania faktycznego robót. Z takich ciekawszych rzeczy muszę Państwu powiedzieć, że w ramach drugiej edycji, drugiej edycji Polskiego Ładu na miejscowości i gminy, gdzie funkcjonowały P G R-y, a tak naprawdę to bodajże szóstej już edycji, udało nam się pozyskać dwa i pół miliona złotych na rozbudowę, na drugi etap rozbudowy, budowy świetlicy O S P Sławatycze, czyli na tą część związaną ze świetlicą. dwa i pół miliona złotych, dwa procent tylko wkładu własnego, więc będzie już całościowo tak, jak planowaliśmy od samego początku. Oczywiście na tą część jeszcze środkową jeszcze trzeba będzie zrobić projekt, trzeba będzie wyłonić wykonawcę, ale myślę, że to tak do, do wiosny myślę, że powinniśmy już też i tą część również zakontraktować. I to tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu czwartego. Wolne wnioski, informacje. Czy ktoś z Państwa, z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do punktu piątego. Zakończenie obrad czterdziestej drugiej sesji Rady Gminy Sławatycze. Dziękuję Państwu serdecznie za przybycie.